Bardzo lubię, drodzy, tę noc, w której właśnie trwamy. To jest noc pełna swoistej ciszy, w której mimo wszystko słychać bardzo wiele. I pośród tej nocy widzimy Boga, który nie boi się ani ciszy, oraz właśnie Boga, który nie boi się nocy, który nie boi się ciemności. Tę właśnie noc Chrystus uświęcił, pobłogosławił swoim narodzeniem, tak jak inną noc pobłogosławi później swoim zmartwychwstaniem. Zobaczcie, że tej właśnie nocy objawił się prostym pasterzom, tak jak innej nocy w zmartwychwstanie. Schodzi, by objawić się zmarłym przebywającym w mroku, cieniu śmierci w Szeolu, by ich stamtąd wyprowadzić. I widzimy w tych wszystkich scenach Boga, który nie boi się nocy, Boga, który ma władzę nad nocą. Bo Bóg, On właśnie wybrał sobie noc, aby pokazać, jak wielkim jest światłem. Słyszeliśmy w Ewangelii, naraz stanął przy pasterzach anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami krainy mroków wzeszło światło. Bo Bóg, moi drodzy, nie boi się nocy, bo Bóg ma władzę nad nocą. I właśnie dlatego pośród tej nocy woła do pasterzy w Betlejem, by szli do Betlejem. Właśnie pomimo nocy, pomimo ciemności. Jakby chciał im powiedzieć, ja was przeprowadzę przez ciemność i wprowadzę do światła. Tylko nie przestraszcie się i w tę ciemność wejdźcie. Nie bójcie się. Bo przeczytamy, że chwała Pańska zewsząd ich oświeciła tak, że się przestraszyli. Dlatego potrzebują tej Bożej zachęty. Nie bójcie się wejść w tę ciemność razem ze mną. A zachęca ich, bo On nie boi się nocy, bo On ma władzę nad nocą. I zobaczymy, że pasterze, oni są tacy bardzo pojętni, są tacy dyspozycyjni we wchodzenia w to, do czego zaprasza ich Pan Bóg. Pojmują to, co słyszą. I na to zaproszenie aniołów, by iść do Betlejem, oni wchodzą w noc. Pomimo tego pierwszego lęku, który się pojawił, gdy chwała Pańska ich oświeciła, wchodzą w noc, bo zrozumieli wtedy, że Bóg jest kimś, kto rozprasza ciemności, że Bóg ma właśnie władzę nad nocą i może ich przez noc i ciemność przeprowadzić. Dlatego idą w tę noc. Po drodze może jeszcze mieli w uszach te anielskie śpiewy, anielskie pienia, ale idą do Betlejem pośród nocy, pośród ciemności, bez lęku, bo wiedzą, czego szukają, wiedzą, kogo szukają. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Coście myśleli sobie, pastuszkowie? Czy rozumieliście, kto do was wołał? Mogliście przecież zostać zachwyceni śpiewem, oświeceni blaskiem, a jednak postanowiliście przejść przez ciemność, by już na długo pozostać w świetle. Zobaczcie, że Bóg zaprosił ich w ciemność nocy, ale nie po to, by ich tam pozostawić, ale by ich wyprowadzić z ciemności. I oni poszli w tę ciemność i przeczytamy, że wrócili wielbiąc Boga i wysławiając za wszystko, co słyszeli i widzieli. I moi drodzy, Bóg właśnie po to narodził się w nocy, by tak jak tych pastuszków, także nas przez noc przeprowadzić. Bóg po to zmartwychwstał w nocy, by nas przez noc przeprowadzić. Bo moi drodzy, Bóg nie boi się nocy, bo Bóg ma władzę nad nocą. I by dzisiaj znaleźć w swoim życiu Pana, trzeba udać się wpierw w ciemności nocy i zobaczyć, że brakuje mi światła. By znaleźć Pana, muszę wpierw wejść w swoją ciemność, by ten, który ukochał mnie od stworzenia, z miłością dotknął mojej ciemności, z miłością dotknął moich zranień, które w tym mroku nieraz się kryją.
By znaleźć Pana, trzeba właśnie Mu opowiedzieć o swoich ciemnościach, błędach, słabościach, doświadczonych krzywdach. Bo Chrystus na to się dziś narodził i na to przyszedł na świat, aby Cię podnieść i uleczyć, aby Cię przeprowadzić przez ciemność do światła. Ale trzeba Mu o tej ciemności opowiedzieć. Trzeba nieraz wykrzyczeć Mu cały żal, cały ból, cały grzech, całą nędzę swoją. I po prostu pozwolić, by stał się światłem. Bo Bóg, moi drodzy, nie boi się nocy i mroku. Jakikolwiek On się w nas nie kryje. Bo On ma władzę nad nocą, ma władzę nad mrokiem każdym. Teraz może się wydawać, że ten czas, w którym przebywamy, jest spowity jakimś szczególnym mrokiem. Mrokiem choroby. Ale zobaczcie, że dla wielu jest to też mrok jakiejś samotności. Mrok nieraz braku kontaktu z bliskimi, mrok dystansu. I Bóg dzisiaj chce również przyjść jako ten, który ma władzę nad tym konkretnym mrokiem. Nad tym konkretnym mrokiem, który jest w naszej rzeczywistości, który jest w naszym życiu. I może dzisiaj szczególnie do tych, którzy przeżywają jakąś samotność, jakiś brak kontaktu, brak relacji, brak dotyku zwykłego. On chce pokazać się jako ten, który staje się niesłychanie bliski, jako ten, którego możemy dotknąć, jako ten, którego możemy przytulać, jako ten, z którym możemy być w bliskiej, niesłychanej relacji. Dlatego staje się ciałem. By ci powiedzieć, ja jestem. Ja jestem z Tobą i ja jestem dla Ciebie. Ta dzisiejsza noc chce rozbłysnąć dla nas światłem bliskości Boga. Bliskości tak intymnej, w której On po prostu chce mnie przenikać całego do głębi. I w tym przenikaniu dotykać wszystkiego, co jest we mnie. Może i pokrzywdzone, i poranione, ale po to, by w tym mroku rozbłysło światło. Rozbłysło światło miłości i bliskości Boga.
Bo On się nie boi nocy, bo On ma władzę nad nocą. I kiedy będziesz dzisiaj klękał może przed tą szopką, w której zobaczysz to Dziecię Jezus, możesz Mu właśnie powiedzieć: Panie Jezu, pragnę pójść za Tobą przez wszystkie mroki, przez które trzeba będzie przejść. Pragnę pójść za Tobą, bo wiem, że tam, gdzie mnie poprowadzisz, będzie światło, będzie szczęście, będzie życie. A wcześniej, kiedy będziesz przyjmować Komunię Świętą z tego ołtarza, też Mu powiedz: Panie Jezu, ja Cię zapraszam do siebie. Panie Jezu, ja chcę być z Tobą w bliskości. Panie Jezu, daję Ci wszystko. I po prostu pozwól Mu się obdarować. Bez oczekiwań jakichś czy roszczeń. Po prostu pozwól Mu się obdarować, tak jak będzie dzisiaj chciał to zrobić, bo On wie, co ma Ci dać. Po prostu Mu na to pozwól. I powiedz Mu tej kondycji, jakiej jesteś. Może nie czujesz się dzisiaj idealnie, może nie czujesz się dzisiaj super szczęśliwy czy szczęśliwa, ale po prostu taki, jaki jesteś dzisiaj, jaka jesteś dzisiaj. Powiedz Mu: Panie Jezu, ja chcę dzisiaj wziąć wszystko, co Ty chcesz mi dać, tak by w moim życiu mogło rozbłysnąć Twoje światło. I zobaczysz, że to światło będzie błyszczeć. I w tym świetle odnajdziesz szczęście. Amen.